Poję póki trochę jasno. Patrzę, kukurydzę pozerli. Ponapajam, będę miał z głowy wcześniej. I git. No i co? Już więcej nie chcę, za dużo dałem. Ja skończę. A się piłki trochę porobili. No i git, sam ten też pije. Się napoi tam. Jeszcze tylko będę musiał wywalić już od 7 krów. Kukurydzę zaraz też się da. Trochę prędzej zawinia się zrobi gitara. Dobra, łopata pełna. Powinno im styknąć. Dobra, tym po sipie było. No, miało być ospa, ale ktoś. No i git. Do tego siana pozawozić i mam z głowy. Ja, trochę osypki musi być, żeby jedli. No jak mówiłem, rano po kukurydzy i ospie dostają trzeci pokos, potem dostają gdzieś 11. Zależy 10, 11. Albo po trochu tego.
Albo tej. To jest, powiedz, przedostatnia bela, ta długa trawa. To dostanę najwyżej tego, a potem jeszcze tego, trochę tak po trochu, nie? To bo to zależy. Tak samo po kukurydzy też dostaję to, a potem trzeci pokos na noc. No i git. Już mam z głowy. Tylko latać potrafię. Jest. Ja już wsio. Trzeba iść kukurydzę dawać krowom i jeszcze wywalę. I pewno z godzinę będę miał. Albo pół godziny jeszcze do dojenia. Co odpocząć. No, to idzie na rano i na kolację. A tych podkrada. Co tam? Te. No ale tam latają, już tylko beczą. I te musieli lecą sucho. Kurna, jak tam skaczą. Już tu słychać, jak wyją. No jeszcze tam dwie taczki zostały. A już tam tego byśka będzie trzeba owalić będzie. Bo już od stycznia mówią, że nie będą brali. Bo w Wielka Brytania już nie, te umowa się skończyła, a teraz Chińczycy bardzo zwiększyli ropę, nie ropę, mleko, nie mleko, wszystko zwiększają. Więc do maja będzie, że problem sprzedać. Tylko może u nas fermy to my te, tu ubojnie to będą brali, tylko może mniejsza cena będzie, bo jak co za granicę wali, to mniejsza cena będzie. Ale już tak on zaraz wiek będzie miał, to trzeba będzie uwalić.
No, słabo widać, ale prawie równo z murkiem. Już pół płyty je. Ile to miesiąc? Nie no, za miesiąc albo dwa. Co wtedy orka była, co przed orką wywalone było. Cielaki latają, no i to szybko tego się robi, że ja nie wiem, mniejsze sztuki niż w tamtym roku, a tyle tego jest. Na kolanach aby sięgać. Kiszona. Te witaminy. Mało zostało. Big Bag pszenżyta starego poszedł, już owies też się kończy. Stary Big Bag poszedł z żyta i już nowy poszedł z żyta. Już dwa Big Bagi poszli z żyta. No i kiszona obdana. Żreć, żreć. Dobra, jeszcze trochę przynieść i po beli będzie.